On odszedł, a ty wciąż cierpisz. Dlaczego tak się dzieje? Odszedł, a ty wciąż myślisz o nim codziennie. Twój umysł nie pozwala zapomnieć, a twoje serce boli. Zastanawiasz się, dlaczego tak bardzo przywiązałam się do tej osoby. Dzisiaj wyjaśnimy krok po kroku, dlaczego w ogóle weszłaś w ten związek, co on ci dawał, a czego teraz brakuje w twoim życiu. Zbadamy, czy to była prawdziwa miłość, a może tylko przywiązanie i nawyk. Dowiesz się, dlaczego kobiety tak często mają trudności z byłymi partnerami, jaka energia, rodowe wzorce albo karmiczne przywiązania wpływają na twoje emocje i co możesz zrobić, aby uwolnić serce, otworzyć się na nową, już bardziej świadomą miłość. Może twój ex odszedł, a może to ty go zostawiłaś. Nieważne. Ale dlaczego w ogóle weszłaś w ten związek? Co on ci dawał? Czy to była prawdziwa miłość? Jak energia karmicznego przywiązania mogą wpłynąć na twoje emocje? I co możesz zrobić, żeby uwolnić serce i otworzyć się na świadomą miłość? Często wracamy do byłego, bo wciąż mamy w sobie niedokończone emocje, takie jak żal, poczucie straty, złość albo rozczarowanie. Wszystko to tworzy energetyczną nić, która ciągnie cię w przepaść i w twoją przeszłość. Kiedy klientka przychodziła do mnie i ciągle myślała o swoim byłym chłopaku, mimo że rozstanie było dobrych kilka miesięcy temu, w kronikach Akaszy ujawniło się, że wciąż energetycznie trzymała się emocjonalnie odrzucenia, które pochodziło z tego związku, a potem jeszcze do tego doszła przywiązanie do złości, które miała już po rozstaniu. Po odcięciu tej nici poczuła się od razu lepiej, a jej myśli zaczęły się odsuwać i tak miesiąc później miała już go z głowy. Dlaczego to takie ważne? Emocje pozostawione w polu energetycznym mogą blokować nasze serce przed napływem nowej miłości. Projekcja i powtarzanie wzorców. Partner staje się często lustrem naszych niewyrażonych potrzeb i lęków. Przyciągamy osoby, które odzwierciedlają wzorce rodzinne, karmiczne przywiązania, czyli wszystko to, czego nie rozwiązaliśmy w rodzie. Na przykład kobieta, która do mnie przyszła, nie mogła odciąć się od swojego byłego męża. W polu Akaszy pojawił się wzorzec miłość kończy się bólem, powtarzający się u jej mamy, u jej babci, prababci i tak z pokolenia na pokolenie. Po uzdrowieniu pola energetycznego i pracy w rodzie z tym wzorcem, Moja klientka przyciągnęła w końcu partnera, o jakim zawsze marzyła, który dał jej poczucie bezpieczeństwa i wzajemnego szacunku. Dlaczego to ważne? Zrozumienie wzorców rodowych pozwala przerwać powtarzające się schematy w relacjach. A tych schematów, uwierzcie mi, jest multum. Można by było z tego zrobić osobny podcast. Co jeszcze? No możemy się przywiązać, czyli tak zwana energia przywiązania. Każda silna emocja pozostawia w nas ślad energetyczny. To właśnie on sprawia, że wracamy myślami ciągle do naszego ex. Na przykład mężczyzna nie mógł otworzyć serca na nową partnerkę. W kronikach Akaszy ujawniła się nić przywiązania energetycznego do jego byłej partnerki, która blokowała jego przepływ energii i miłości. Zrobiłyśmy mały rytuał odcięcia, zrobiłyśmy rytuał napełniania miłości sercem i uwolniło się to, co miało się uwolnić. I mój klient zaczął przyciągać normalne, zdrowe relacje. Dlaczego to ważne? Uwolnienie przywiązania pozwala na pełniejszy przepływ energii serca i gotowość na nowe doświadczenia. Relacja z partnerem, czyli odbicie naszej relacji z ojcem. Twoje relacje z partnerem często są odbiciem Twoich relacji z ojcem. To w tej pierwszej relacji uczymy się poczucia bezpieczeństwa, miłości, no i zaufania. Jeżeli relacja z ojcem była raczej chłodna, wymagająca lub ojciec był niedostępny, bo na przykład pracował za granicą, możesz przyciągać partnerów, którzy są właśnie tacy, którzy powielają ten wzorzec Twojego ojca, czyli są właśnie chłodni, wymagający albo totalnie odcięci emocjonalnie. Kolejnym krokiem jest przyjrzenie się relacji rodziców, jaką mieli dynamikę, jakie mieli wzorce, które również dziedziczymy. Dlaczego? Dlatego, że nasi rodzice są naszym wzorem w relacjach. To na podstawie ich relacji nawiązujemy kontakt z płcią przeciwną. Miłość własna. Miłość własna to klucz odzyskania energii i uwolnienia się od eksa. Kobieta przychodziła do mnie na sesję z poczuciem, że nie zasługuje na prawdziwą miłość. Tutaj wykonałyśmy ogrom, ogrom pracy naprawdę przy kilku sesjach i po oczyszczeniu tego poczucia winy i wzmocnieniu tej miłości własnej zaczęła świadomie przyciągać relacje, które ją wspierają i cenią. Dlaczego to ważne? Bez miłości własnej nie jesteśmy w stanie przyciągnąć zdrowej, pełnej miłości relacji, dlatego że jeżeli same się nie kochamy, no to nikt nas też nie pokocha. Poczucie odrzucenia.
Poczucie odrzucenia blokuje serce i energię. Na przykład pewien mężczyzna bał się, że nie znajdzie nikogo lepszego, więc ciągle wracał myślami do swojej ex. Po sesji w kronikach Akaszy uwolnił emocje odrzucenia i poczuł otwartość na nowe relacje. Jeżeli my mamy w swoim polu poczucie odrzucenia, no to będziemy odrzucani, bo tak to właśnie działa. Kolejną rzeczą jest lęk przed samotnością oraz lęk przed czymś nowym. Często wracamy do starego, boimy się samotności lub nieznanego. Lęk przed samotnością to taki wewnętrzny krytyk, który każe nam związywać się z każdą napotkaną osobą tylko dlatego, że dała nam uwagę, tylko dlatego, że iluzorycznie dała nam pseudo poczucie miłości albo poczucie bezpieczeństwa. A tak naprawdę to ten lęk przed zostaniem samą, samotną powoduje, że związujemy się z tą osobą. Nie powinno tak być. Lęk przed czymś nowym, czyli boimy się wejść w jakiś nowy, zupełnie inny związek niż do tej pory. Trzymamy się kurczowo tego, co było kiedyś, zamiast przejść dalej. Przecież starzejemy się, mamy różne doświadczenia, jesteśmy w różnym wieku. To już nie jest tak jak 3 lata temu, tak? Więc musimy wziąć to pod uwagę, że zmieniamy się. Partnerzy się zmieniają. I możemy wybrać zupełnie coś innego niż do tej pory wybieraliśmy. Stara nasza tożsamość i jej śmierć. To jest właśnie to, trzymanie się starych ról, roli ofiary w relacji, roli kochanka, roli ratowniczki, która blokuje naszą transformację. Nasze karmiczne przywiązania, niektóre powiązania pochodzą z poprzednich wcieleń. Uzdrowienie duszy wymaga odcięcia tych więzów i zamknięcia karmicznej lekcji. A teraz mam dla Was coś ekstra. Rytuał odcięcia naszego ex. Krok po kroku odetniemy go raz na zawsze. Zamknij oczy. Znajdź wygodne miejsce. Możesz siedzieć, możesz leżeć. Jest to obojętnie. A teraz wyobraź sobie swojego eksa albo osobę, którą chcesz odciąć. I powtarzaj za mną na głos. Uwalniam cię z mojego pola i serca. Moja energia wraca do mnie w pełni. Jestem gotowa na prawdziwą, świadomą miłość. Pozwalam sobie czuć lekkość i radość.
Każda przeszła relacja była dla mnie lekcją. Wszystko, co mnie blokowało, puszczam teraz. Otwieram serce na miłość i obfitość. Moja wartość i szczęście nie zależą od nikogo. Przeszłość zostaje za mną. Teraz żyję tu i teraz. Zasługuję na relację pełną miłości, zrozumienia i wzajemnego szacunku. A teraz wyobraź sobie, że otwierasz swoje serce i przyjmujesz najlepszą i najwspanialszą miłość, jaka już jest koło ciebie. I powtarzaj. Moja energia wraca do mnie w pełni. Jestem gotowa na prawdziwą, świadomą miłość. Pozwalam sobie czuć lekkość i radość. Każda przeszła relacja była dla mnie lekcją, ale od dzisiaj wybieram miłość. Puszczam wszystko, co mnie blokowało. Otwieram swoją miłość, bo znam swoją wartość. Więc kochane, kochani, jesteście gotowi. Odcięliście już energię swojego eksa i możecie teraz podążyć do nowej, pięknej, wspaniałej miłości. Pozdrawiam Was serdecznie.